Siedzimy sobie z synem na czarnej kolonii. Piękna pogoda. Wrzesień. Dziś biorą jesiotry. Oskar złapał karpia. Dwa kilo. Jak na razie. I dycha.
No i dych, no i Sigma Skibidi.
Widzimy się przy rybie.
Tak.
Tak. Tak. O.
Siema, jeden leży Skibidi.
Na węteczkach pelecik. U Oskara coś tam na grubo jest, kukurydza. Dużo ludzi wędkujących. Jak na sobotę. Dzisiaj dwudziesty pierwszy.
Tak.
No. O, przybliżenie jest. Na Oskara. Łowisko polecamy, bardzo fajne. Właściciele super. No i rybka też jest fajna. Brania są co jakiś czas. Strzelamy pelecikiem, kukurydzą. Tu syn Oskar łódką wywozi sporo towaru. I zobaczymy, co się będzie działo dalej. O, branie nawet jest jakieś, czyżby na żywo? Na żywo nie. Dzisiaj jesiotry robią nam psikusy.
Skibidi.
Przechodzą przez żyłki widocznie, puste brania są.
Może u ciebie będzie branie. Mamy jeszcze jedną wędkę tam na śledzika zarzuconą za kołyską.
No.
O, tu jest. Oskar, weź tą głowę.
Dobra, zabieram.
Pan tam na bacikach sobie też ładnie wyciąga. Karasie przede wszystkim widzieliśmy leszcze.